Jesteśmy na dawnym przedmieściu toruńskim. Miasto jeszcze w osiemnastym stuleciu kończyło się dokładnie w tym miejscu, gdzie jest obecnie pomnik Asnyka, to znaczy tam płynął kanał Babinka, kawałek za tym kanałem znajdowała się brama do miasta, brama toruńska, a tutaj właśnie znajdowało się przedmieście, część nienależąca do miasta i tutaj mm, znajdowały się klasztory, kościoły, które nie zmieściły się niejako w średniowiecznym, w średniowiecznym mieście. I trzeba powiedzieć coś takiego, że z reguły ludzie byli chowani przy swoich kościołach parafialnych, ale czasami zdarzało się tak, że bogaci decydowali się być chowani w tych kościołach, w których, w których byli patronami, do których coś ofiarowali. A dlaczego jesteśmy tutaj akurat w tym miejscu? Ponieważ y, dokładnie w tym miejscu, gdzie obecnie stoimy, znajdowały się jeszcze dwa kościoły. Kościół Panien Bernardynek stojący w tym miejscu oraz kościół szpitalny Świętego, Świętego Ducha, dokładnie w tym miejscu, gdzie obecnie jest ta pizzernia. Ten kościół Świętego Ducha to kościół szpitalny. Cóż to oznacza? Otóż w czasach, kiedy nie było ubezpieczeń społecznych, kościół spełniał funkcję opieki społecznej i wszyscy ludzie, którzy się nie mieścili w społeczeństwie, byli schorowani, ubodzy, znajdowali właśnie pomoc w kościele i dla nich funkcjonowały instytucje szpitalne. Nie były to instytucje szpitalne w dzisiejszym tego znaczeniu, czyli zajmujące się lecznictwem, ale raczej instytucje o charakterze, o charakterze przytułkowym. I właśnie tutaj był kościół i szpital Świętego Ducha. No i kiedy ci ludzie umierali, to gdzieś trzeba było ich chować. I właśnie chowano ich w najbliższym otoczeniu tego właśnie kościoła Świętego Ducha. Stąd zresztą jest nazwa kanału Babinka, bo przy tym kościele mieszkały również tak zwane baby proszalne, czyli kobiety zajmujące się niejako zawodowo żebractwem, to miały swój przytułek, no i miały prawo żebrać, żebrać w mieście.
Pod koniec osiemnastego wieku rozpoczął się proces likwidacji tego typu instytucji, no, kościołów, których było zbyt dużo zdaniem władz pruskich. No i ofiarą właśnie tych reform padł właśnie Kościół Świętego Ducha i y, Kościół Panien, y, Panien Bernardynek. Na miejscu kościoła Panien Bernardynek powstała fabryka Reppanów. Y, na miejscu kościoła y, Świętego Ducha y, powstała kamienica Fellerów. Y, przy czym należy pamiętać, y, że tak naprawdę nie da się z ziemi usunąć kości zmarłych. Tak? Przy jednym i przy drugim kościele były pochówki. Nie da się usunąć z ziemi całkowicie tych kości zmarłych. Zresztą raczej tego, tego, tego nie robiono. W związku z tym, kiedy coś budowano, kiedy prowadzono jakieś prace, zakładano jakieś rury, bardzo często znajdowano w tym miejscu ludzkie szczątki i jest to właśnie pamiątka po tych dwóch nieistniejących już obecnie, obecnie, obecnie cmentarzach. I możemy przypuszczać, że spora część tych szczątków znajduje się tutaj do dnia dzisiejszego. No zresztą niedawno mieliśmy takie odkrycie przy akceleratorze kultury. Znaleziono ludzkie szczątki. Nie były to ofiary ani żadnego morderstwa, tylko tam również znajdował się szpital, yy, szpital Świętej Trójcy. No i jak szpital, to również chowano tam yy, ubogich i yy, ich szczątki do dnia dzisiejszego się tam znajdują i przy każdych pracach tego typu te szczątki będą po prostu wydobywane. Więc możemy powiedzieć, że Kalisz też jest nie tylko na szlaku bursztynowym, ale tak jak każde stare miasto leży na cmentarzyskach. Kwestia zakazu pochówków w kościołach no, kolebała się, że tak powiem, w Kaliszu od osiemnastego stulecia, od drugiej połowy. Wydawano zakazy, ale w warunkach zanarchizowanej Rzeczpospolitej te zakazy były nieprzestrzegane i dopiero władze pruskie bardzo porządnie wzięły się za sprawę i w tysiąc osiemset trzecim roku ostatecznie skutecznie zakazały chowania po kościołach. Tylko nie było jeszcze cmentarza pozamiejskiego, tego katolickiego, który powstał, tak zwanego miejskiego, który powstał w tysiąc osiemset siódmym roku. W związku z tym yy, chowano na cmentarzach pozamiejskich trzech I jesteśmy w miejscu, gdzie niegdyś znajdował się kościółek świętego Walentego, a jak kościółek to znajdował się też cmentarz. No i właśnie w tysiąc osiemset trzecim roku, kiedy zakazano chowania zmarłych po kościołach, sporą część pochówków, tak, spora część pogrzebów odbywała się, odbywała się tutaj. No i jest to również teren dawnego cmentarza, po którym właściwie cmentarza, po którym żadnego śladu nie pozostało, aczkolwiek gdybyśmy w tych okolicach zaczęli kopać, yy, dokładnie nałożyli sobie miejsce tego dawnego cmentarza na współczesne, współczesne, współczesne plany, no to również by się okazało, że tutaj mm, leżą szczątki ludzkie. Możemy ten nazwać, ten cmentarz, nieistniejący cmentarz, możemy nazwać od kościoła po prostu cmentarzem Świętego Walentego. Oprócz tego istniały jeszcze cmentarz Świętej Trójcy. To jest właśnie ten cmentarz, który znajdował się przy obecnym Akceleratorze Kultury, oraz cmentarz przy kaplicy Świętego Jakuba. To jest dokładnie w tym miejscu, na rogu ulicy Nowy Rynek i Babina, w, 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 no, dosłownie przy, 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 nowym, przy Nowym Rynku. No i tam zresztą przez długi okres czasu znajdowała się figura świętego Jakuba. Potem wybudowano kamienicę i dokładnie w tym miejscu, gdzie stoi ta kamienica, był cmentarz i przy okazji właśnie budowania tej kamienicy znaleziono setki ludzkich kości. No i tak jak mówię, pewnie spora część do tej pory tam się też ich y, znajduje, no ale jak y, jakichś żadnych opowieści o duchach tam nie ma. Jesteśmy w kościele jezuitów, dawnym kościele Bernardynów. Kościół ten słynie ze swoich polichromii, osiemnastowiecznych polichromii wykonanych przez Walentego Żebrowskiego. Był Bernardyn, który zajmował się właśnie malarstwem, wykonał wiele malowideł właśnie ściennych i w Warszawie, i w Kaliszu. To jest jego ostatnie dzieło, ponieważ według legendy w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym, dokładnie piętnastego maja, malując sklepienie, Miał spaść z rusztowań i zginąć na miejscu. Został pochowany w podziemiach kościoła razem z innymi zakonnikami. No i te groby zakonne istniały aż do okresu okupacji hitlerowskiej. W czasach, kiedy tutaj przy kościele, w klasztorze, dawnym klasztorze funkcjonowało Hitlerjugend, podziemia zostały zdewastowane i kiedy jezuici wrócili do swojego kościoła, no to yy, zostali splądrowane krypty. Zdecydowali się yy, te wszystkie kości złożyć tutaj w takiej niszy yy, w murze i tam jest zresztą do dnia dzisiejszego napis po łacinie, tutaj spoczywają kości ojców yy, Bernardynów. No ten Walenty Żebrowski to niewątpliwie był najsławniejszy z, z, z Bernardynów związanych z Kaliszem. W podziemiach tego kościoła jest też pochowany ksiądz Konstanty Księski, ksiądz żyjący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, bardzo znany w Kaliszu, zmarł w, w opinii świętości i właściwie szykowano się do procesu beatyfikacyjnego, chciano uczynić go świętym, dlatego też jego zwłoki przeniesiono z cmentarza miejskiego do kościoła jezuitów, po czym jakoś sprawa beatyfikacji ucichła, no i do dnia dzisiejszego tylko po prostu spoczywa tutaj w opinii świętości. Przez pewien czas ta trumna była w takiej, w takiej, w takiej niszy. Potem zdecydowano się ją zamurować, ale w każdym razie on też leży tutaj do, do dnia dzisiejszego. W tysiąc osiemset trzynastym roku Kalisz widział odwrót wojsk napoleońskich um, spod Moskwy. Toczyły się potyczki, spora część żołnierzy była ranna, no i z reguły klasztory były pozamieniane na lazarety. Jeden z większych lazaretów mieścił się w kościele Bernardynów, czy przy kościele, w klasztorze przy kościele Bernardynów. E, oczywiście przy okazji żołnierze ograbili kościół z czego tylko się dało wartościowego, e, ale też spora część z nich zmarła tutaj e, i pozostała po nich taka pamiątka w postaci tej mm, kolumny, e, tego obelisku, który po prostu wyznacza miejsce pochówku tych żołnierzy, którzy zmarli tu w Kaliszu. Są tu żołnierze różnych narodowości, zarówno Francuzi, ale również, również, również Niemcy, Polacy. Ilu ich jest tutaj pochowanych, pochowanych, nie wiem. W każdym razie no, to ten, to, ten odwrót nad Moskwy wojsk napoleońskich był tragiczny. Wiele żołnierzy po prostu zmarło.
Zasada była niezwykle prosta. Ludzi zamożnych, wpływowych chowano w kościelnych podziemiach na terenie kościoła, zaś ludzi ubogich na cmentarzach przykościelnych. I właściwie można się zastanawiać, czy nadal są to cmentarze, czy nie, ponieważ w większości przypadków pod nami tutaj wszędzie są ludzkie kości, więc właściwie są to bardziej cmentarze nieczynne niż, niż bym powiedział, niż yy, zlikwidowane. Yy, Chowano tutaj, na tym konkretnym, w tym konkretnym miejscu yy, ludzi ubogich, to znaczy zakony zajmowały się opieką społeczną, yy, pomagały ludziom ubogim, również pomagały w taki sposób, że właśnie pozwalano tych ludzi chować tutaj na tym, na tym terenie. Ten cmentarz dokładnie zajmował teren placyku, no mniej więcej chyba w, w tym miejscu, gdzie zaczyna się parking, to tutaj kończył się cmentarz. Musimy pamiętać, że ten placyk to tak naprawdę powstał w okresie międzywojennym, podczas odbudowy miasta, że tutaj dokładnie, gdzie jest ten parking, to stały przed pierwszą wojną światową budynki. Tutaj był ten, to miejsce zwane jeszcze w dziewiętnastym wieku cmentarzem, chociaż cmentarza oczywiście nie przypominało. I w roku tysiąc dziewięćset czternastym te kamienice spłonęły, nie zostały odbudowane, nie zostały odbudowane właśnie dlatego, żeby odsłonić widok na kościół. I pamiątka po tym, że tutaj kiedyś były budynki, jest to, że nie ma tutaj placu Świętego Stanisława, chociaż teoretycznie to powinno się nazywać placem Świętego Stanisława, tylko do dnia dzisiejszego jest ulica Świętego Stanisława, choć faktycznie mamy tutaj do czynienia, do czynienia z placem. Wielokrotnie podczas różnego rodzaju prac, prac kanalizacyjnych znajdowane są ludzkie szczątki. Ponieważ był to teren niewielki, więc po pewnym czasie po prostu go przekopywano i miejsce przyjmowało kolejnych zmarłych. Tak więc są tu pochowani kaliszanie, ale ubodzy od średniowiecza aż do osiemnastego wieku.
Jesteśmy w kościele Franciszkanów, Franciszkanów w dzisiejszej kruchcie. Pierwotnie w tym miejscu znajdowała się przycmentarna kaplica, to znaczy w tym wnętrzu znajdowała się kaplica świętej Barbary. Święta Barbara jest patronką dobrej śmierci i tutaj wystawiano ciała zmarłych przed pochówkiem. Ale w tym miejscu no, kaplica została zlikwidowana, zrobiono, zrobiono przebicie do, do kaplicy Męki Pańskiej. Jest niezwykle ciekawe epitafium. Ono pierwotnie znajdowało się w kaplicy Męki Pańskiej w prezbiterium. Jest to epitafium Anny Hrabiny Bielińskiej. Podczas prac konserwatorskich właśnie w prezbiterium kaplicy uznano, że należy to epitafium przenieść. Trochę szkoda, bo wyznaczało ono miejsce właśnie pochówku hrabiny. A z epitafium tym jest związana taka historia, że hrabina była, była świecką franciszkanką, to znaczy miała prawo jako osoba świecka być pochowana w habicie i została rzeczywiście pochowana w habicie franciszkańskim, co sprawiło, że kiedy odkryto jej grób, a nie wiedziano, że to jest właśnie pochowana ta osoba, no nastąpiło wielkie zdziwienie, ponieważ zobaczono zwłoki kobiety w habicie franciszkańskim. I to dało początek takiej legendzie, że jakaś kobieta udawała mężczyznę i wstąpiła do męskiego zakonu. Taka historia w ogóle być może rzeczywiście miała miejsce, ponieważ, ponieważ heraldyk Niesiecki wspomina o Agnieszce Łodzia Brodowskiej, która miała właśnie zostać zakonnikiem, ale potem została zdemaskowana i przeniesiona do pobliskiego kościoła, klasztoru Francisz, Franciszkanek. No a właśnie te zwłoki hrabiny Bielińskiej dały taki, dały taki, takie gdyby przypomniały tą, tą legendę i zastanowiono się, skąd ona właśnie się, skąd wzięła się ta osoba, ale wyjaśnienie jest właśnie bardzo proste. Ona jako świecka franciszkanka miała prawo do pochówku. Właśnie bogaci fundatorzy, fundatorzy kościoła no, mieli takie, takie prawo. Ta trumna najprawdopodobniej do dnia dzisiejszego znajduje się pod kaplicą, pod kaplicą Męki Pańskiej. Tutaj ona jest, oprócz, oprócz, oprócz niej jest wymieniony jej, jej mąż, z tym, że to jest o tyle ciekawe, że jej mąż doprowadził do rozwodu, tak, którego ona nie uznała. To w czasach Księstwa Warszawskiego po raz pierwszy w Polsce wprowadzono, wprowadzono rozwody.
I on właśnie do takiego rozwodu doprowadził. Ona tego rozwodu nie uznała i dlatego również na, na, na tej tablicy epitafijnej on jest wymieniony, właśnie żeby podkreślić, że ona się cały czas czuła jego, jego, jego żoną. Jesteśmy w kaplicy Męki Pańskiej przed dawnym ołtarzem głównym. On pierwotnie znajdował się w prezbiterium, ale kiedy odsłaniano wątki gotyckie tego prezbiterium i odsłonięto maswerk, czyli takie wypełnienie okna, uznano, że trzeba przemieścić ołtarz, żeby móc pokazać właśnie wnętrze tamtego, tamtego prezbiterium, dawnej kaplicy książęcej. I tutaj to, co zwraca uwagę, to żałobny ton tego ołtarza, to znaczy ta czerń i czerń w ogóle wszystkich ołtarzy w, w tym pomieszczeniu. To wynika z takiego, z takiego, z takiego faktu, że kaplica Męki Pańskiej była gdyby taką siedzibą, miejscem modlitw Bractwa Męki Chrystusa, albo też to bractwo zwano Bractwem Dobrej Śmierci. To bractwo zajmowało się opieką nad ubogimi, zajmowało się pochówkami i no, miało takie swoje własne, bardzo niezwykłe obyczaje, ponieważ członkowie tego bractwa na różnego rodzaju uroczystościach religijnych chodzili w czarnych kapturach, nie można było rozpoznać ich, ich twarzy i wspierali się o, o laskach, wspierali się laskami zwieńczonymi ludzkimi czaszkami. No, to jest związane z, z takim sposobem właśnie widzenia śmierci w czasach staropolskich, właśnie śmierci jako czegoś, czegoś, co jest, co może być karą za, karą za złe życie. Śmiercią bardzo straszono w tamtych, w tamtych czasach, przypominano ludziom o nim. No i właśnie takim zadaniem tego bractwa było przypominanie, a z drugiej strony właśnie pomoc w pogrzebach ludzi ubogich, tych, których nie było stać na, na normalny taki, taki, taki pogrzeb. To bractwo również grzebało skazańców i miało również prawo raz do roku wykupić jednego skazańca i ocalić mu w taki sposób, w taki sposób życie. To bractwo zostało zlikwidowane wraz z upadkiem Rzeczpospolitej. Potem przez pewien czas powróciło w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, ale zostało, zostało zlikwidowane. No, przestało istnieć, przestało istnieć. Obecnie to bractwo istnieje tylko w Krakowie i tam można właśnie zobaczyć te charakterystyczne obrzędy.